Cześć! Witam Was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, moi drodzy, ja nie jestem pewny. Jednej kwestii nie jestem pewny i będę Was bardzo prosił o pomoc. Zastanawiam się, moi drodzy, ostatnimi czasy, no czy nie zrobił mi się troszkę bałaganik w moim właśnie Lego Roomie. Jak widzicie, mam nadzieję, że pamiętacie mój Lego Room. No i będę potrzebował waszej pomocy. Powiedzcie mi, czy w moim Lego Roomie zagościł bałagan? Moi drodzy, spotykamy się tutaj w wyjątkowym odcinku. Cóż, to, że mam wątpliwości, czy w moim Lego Roomie zrobił się bajzel, to
To, że mam wątpliwości, czy w moim Lego Roomie zrobił się bajzel, to
To, że mam wątpliwości, czy w moim Lego Roomie zrobił się bajzel, to
jest jedno, moi drodzy. Natomiast no, chcę wam ogłosić troszkę nowy format. Ostatnimi czasy jestem troszkę znużony non-stop tym, że tylko są recenzje, recenzje, przeglądy, KBL, KKK, KBL, KKK, przeglądy i tak dalej. I chciałbym wprowadzić nowy format, moi drodzy, w środy, ale oczywiście o tym zaraz. Niemniej dziś spotykam się pod takim pretekstem, byśmy spojrzeli sobie na mój Lego Room. Ja mam nadzieję, że mówię, mój Lego Room pamiętacie doskonale, no ale potrzebuję waszego orzecznictwa. Czy tutaj naprawdę zrobił mi się bałagan? Co o tym sądzicie? Czy tu zagościł bajzel? No bo ja nie jestem pewny, moi drodzy. A tak naprawdę spotkaliśmy tu, bo potrzebuję również trochę waszej pomocy. Moi drodzy, chcę to tutaj posprzątać. Chcę spowodować, by tutaj znów zagościł porządeczek, bo jak widzicie, nie ma tu centymetra, nie ma tu grama miejsca, gdzie by nie było porządku. Ba, nawet WTF-y się wkradły, czekają cały czas na recenzję. Moi drodzy, kiedyś u góry było ładnie, dziś nie jest. Nie mam gdzie tak naprawdę kroku postawić. Tu u góry też bajzel, na półka nawet gazeta mi się nie mieszczą. Wszystko, no moi drodzy, widzicie, katastrofa jedna wielka. Powodem trochę tego jest również to, że ja oczywiście zburzyłem miasto, co wiecie z mojego serialu. Jeżeli nie widzieliście trzeciego sezonu mojego serialu, jak najszybciej nadrabiajcie. No i zburzenie miasta spowodowało, że ono, jak tutaj widzicie, zostało rzucone w wielkim kartonie. Zresztą nie tylko, bo tu wszystko, co się rozpościera, co widzicie, to jest... Co to jest? Co? To nie moje, to nie moje! Rozpościera, moi drodzy, no w większości są to pozostałości jeszcze niestety po mieście, którego nie mam non-stop czasu rozmontować. Kurde, nawet nie mam tu gdzie usiąść. Gdzie ja mam tu usiąść? Czekajcie, tu mogę postawić stopę. O, to jak przesunę, to tu mam taki centymetr, gdzie może uda mi się usiąść. Jakoś udało mi się, moi drodzy, usiąść, także siedzimy już. Ale moi drodzy, po co my się tu dziś spotkaliśmy? No właśnie, przede wszystkim, no ja chcę tutaj spowodować, by zapanował tutaj porządek. Bo raz, że tego chaosu tutaj to ja już nie zdzierżę, nie mówię, nie ma gdzie tu stopki postawić, nie ma tu jak usiąść i moi drodzy, spotkaliśmy się tutaj dzisiaj, by trochę ten problem rozwiązać. A sam temat mam bałagan w moim Lego Roomie jest tylko pretekstem do, tak jak mówiłem, nowego formatu. Moi drodzy, ostatnio zaczęło się w sumie od mojego kanału gamingowego, gdzie gram w gry Lego. Stwierdziłem, że A no fajnie będzie jednak przyspieszyć tempa, więc moi drodzy, bardzo chcę, by tam znów były 4 odcinki. A dodatkowo jakby polepszam swoją jakość tam, na przykład robię cięcie już na filmach, robię śmieszne wstawki. Panie Bonaparte, nie denerwuj się pan. Andrzeju, wyklepie się.
That should stop them sneaking any more equipment
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy.
Na pewno już nie wyklep...
in, and I can use this engine to get through the reinforced door over
Andrzeju, wyklepie się. Kanale gamingowym teraz, ponieważ, moi drodzy, za tamtym kanałem stwierdziłem, że kurczę, tutaj również na tym kanale czegoś brakuje. Jak już mówiłem, miałem trochę dość tych, że przeglądów tylko i tak dalej, że są tylko takie zwykłe filmy. No i moi drodzy, trochę zatęskniłem za tymi filmami, wszystkimi topkami i tak dalej i stwierdziłem, moi drodzy, że wprowadzam sobie nowy content, którym jest środa dzień bloga! Tak jest, moi drodzy, środa, dzień bloga. Bardzo chcę wprowadzić taki nowy content, nową świeżość trochę na ten kanał, że w każdą środę coś się będzie działo na tym moim kanale, coś innego, innowacyjnego, nie kolejny film, nie kolejny, znaczy film, tak, ale nie kolejna recenzja, nie kolejny KBL, nie kolejny KKK, nie kolejny... No właśnie ostatnio tylko to w sumie robię i przeglądy gazetek, więc bardzo chciałbym to zmienić, moi drodzy, i wprowadzić coś nowego. I właśnie takim czymś będzie środa, dzień bloga, czyli zupełnie nowy temat na moim kanale. Moi drodzy, wejdzie jeszcze jedna nowość. Pod koniec każdego miesiąca będzie coś takiego jak ulubieńcy danego miesiąca, czyli na przykład pod koniec listopada ukażą się ulubieńcy listopada. I tam, a co ja nie będę wam więcej, moi drodzy, zdradzał, zobaczycie sobie sami. Z czym będziemy zajmować się natomiast w środę, dzień bloga? No właśnie. Będziemy, moi drodzy, wyrabiać różne rzeczy. Znajdować się tutaj będą top 7, różne podsumowania, różne luźne vlogi, tak samo jak teraz, gdzie wam pokazuję mój bałagan. Ale właśnie, moi drodzy, po co ja wam pokazuję mój bałagan? Gdyż od dłuższego czasu, jak wiecie, miasto nie istnieje. Ja obiecuję, że po zburzeniu miasta będę budował młocki i w ogóle będę bardziej aktywny, bardziej kreatywny. No jak widzicie, te środowe blogi, które mają być co środę, są już takim pierwszym krokiem, ale cały czas daleko jeszcze do budowli, do konstrukcji. Jakieś mikrofightersy, mikro rzeczy tam robiłem, ale to nie jest to oczywiście, moi drodzy, co ja chcę robić. Natomiast na pewno będę potrzebował tutaj waszej pomocy. Cóż, sam jakoś nie mogę się, moi drodzy, skusić, nie wiem jak to nawet nazwać, zmobilizować po prostu. No raz, że mam firmę, otwarłem firmę Przystań Klocków.pl, gdzie sprzedaję archiwalne zestawy z klockami Lego, moi drodzy, więc to mi zabierało dużo czasu. Natomiast tego czasu znajduję coraz więcej, jednak gdzieś sobie tą pracę ułożyłem, więc i na te vlogi znajdę czas, no i właśnie mam nadzieję na mocowanie, ale cały czas nie mogę się zmobilizować, by posprzątać ten bałagan, który tu widzicie, moi drodzy. I tutaj będzie mi potrzebna wasza pomoc, bym posprzątał to, bym to wszystko ułożył w tych pięknych pojemnikach, które jak widzicie w większości, no właśnie, cały czas są puste. Tu ledwo gdzieś klocek jest, a wszystko mi tu zalega na ziemi, gdzie się tylko da, moi drodzy, no bajzel kosmiczny. Nic, tylko Wejść i tu, no wiadomo co, moi drodzy. W związku z tym zrobiłem sobie taki wewnętrzny challenge, w którym wy mi pomożecie, moi drodzy. A mianowicie ja nie lubię tego stylu i tak dalej, ale myślę, że to mnie niesamowicie zmobilizuje, moi drodzy. A jak widzicie, kupa sprzątania tu mnie czeka, kupa! Nawet plakaty mi się już tu odrywają, muszę je poprzylepiać. Kupa sprzątania u góry, na środku, na dole, na ziemi, wszędzie, moi drodzy. W związku z tym naprawdę kupa tego czasu będzie im potrzebna. Ale bym się zmobilizował i to tak naprawdę, wiecie, tak naprawdę zmobilizował. Nie, że na zasadzie, wiecie, kurde, ja mówię, a posprzątam, a później nie będę sprzątał. Moi drodzy, robimy sobie challenge, a wy decydujecie, jak ten challenge się skończy, moi drodzy. Choć jestem przeciwnikiem challenge, bierzmy to pod uwagę, że to nie jest, że challenge też wchodzą na stałe na kanał. Moi drodzy, mianowicie, ten film to jest ten film. Ała, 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 żeby się obrócić muszę, au, deptać po klockach, au. Au, to boli, aczkolwiek ja zawsze byłem odporny, ale kurde, jak się chodzi po kilku klockach, to jednak boli, moi drodzy. Pod tym filmem macie takie coś jak łapa w górę, moi drodzy. I teraz tak, ile pod tym filmem będzie łapek w górę, tyle, uwaga, minut będę sprzątał swój Lego Room. Tak jest, moi drodzy. I teraz fajnie by było, gdybyście mi tu dali 2000 łapek w górę, bo to by oznaczało, że będę musiał 2000 minut bez przerwy, tak jest, moi drodzy, bez przerwy sprzątać swój Lego Room. Tak, on potrzebuje tyle czasu jak 2000 minut sprzątania Lego Roomu, ale ciężko byłoby mi to zrobić bez spania, moi drodzy, bo tak, zaznaczmy, że mówimy tu o sprzątaniu Lego Roomu bez spania, bez przerwy. Wchodzę, tyle ile łapek, tyle sprzątam mój Lego Room. Moi drodzy, co ważne, chodzi o pierwsze 48 godzin od opublikowania filmu, tyle ile łapek film zbierze w ciągu pierwszych 48 godzin, tyle czasu, tyle minut będę sprzątał swój Lego Room. Także sami przyznacie, że challenge bardzo ciekawy, kurde, nawet nie wiem jak stąd wyjść, ale fajny, nie jestem, mówię, zwolennikiem takich rzeczy, takiego, wiecie, like, łapka za coś tam i nie będę tego nadużywał, nie będę tego powtarzał, jednak uważam, że w tym wypadku będzie to wyjątkowo fajne, gdyż tak jak mówię, no ciężko było inaczej, bo inaczej powiedziałbym, a dobra, zmobilizuję się, a później bym posprzątał godzinę i co? I powiedział, już, a tak to, moi drodzy, nie będzie i co ważne, to będzie ukazane na vlogu kolejnym, czyli ustawiam sobie tu statyw, moi drodzy, i wy na podglądzie na speed sprzącie, speed cleaningu będziecie widzieć, jak ja go sprzątam, będziecie widzieć ten efekt. A już po 48 godzinach po tym filmie będziecie widzieć, ile minut będę sprzątał mój Lego Room. I mam nadzieję, że wasze łapki mnie tu zmobilizują, ba, zobowiążą mnie do tego, bym to zrobił, moi drodzy. Mam nadzieję, że mój nowy format wam się podoba, że środa, dzień vloga, jest to mega fajna jakość, mega nowa, fajna świeżość na tym kanale, jaka się pojawi. Tematów tu będzie mnóstwo, bo pamiętajmy, że to nie będzie tylko coś takiego. Myślę, że naprawdę będzie ciekawe. Będą to nie tylko topki, jakieś podsumowania, ale i na przykład, wiecie, taki temat jak tutaj, typu, że mam bajzel, że coś tam. Tak jak na przykład mógłbym opowiadać o nowych zestawach, co o nich sądzę. No właśnie, kilka sekund temu, dosłownie kilka minut temu, widziałem spoilery już co do przyszłorocznych zestawów z Lego i nawet z Brodatym Geekiem gadałem przez chwilę.
I obydwoje mamy takie straszne wrażenie, że to jest straszne... No ja nazwałem to uduplowianiem, on oczywiście to jest juniorsowskie. Ciężko nie mieć takiego wrażenia. No i moi drodzy, takie moje opinie poznacie, moje wrażenia, ale też trochę mojego życia prywatnego. Zupełnie znów muszę przywołać kanał gamingowy, jak na PSB, czyli poznajmy się bardziej, czyli czymś, co na kanale gamingowym pozwala wam trochę poznać moją osobę prywatnie, bardziej. Również takie formaty będą się pojawiały tutaj, no bo czy na przykład nie chcecie zobaczyć, jak byłem mały, się bawiłem LEGO, w sensie nie pokażę wam tego, bo nie mam tego nagranego, a na przykład w jakich miejscach się bawiłem, poszerzyć moją historię z LEGO i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi, mam nadzieję, że taka forma vloga was zainteresuje. Ja stąd teraz jakoś muszę wyjść, moi drodzy, no i cóż, czekam na wasze łapy w górę. Ile łap w górę, pamiętajcie, tyle minut będę sprzątał swój LEGO Room. A jak widzicie, sprzątania tu jest no naprawdę kupa, naprawdę kupa. Czekam więc na wasze oczywiście komentarze, co sądzicie o takich właśnie vlogach. Co tydzień nowy vlog, jeden tydzień nowy vlog, moi drodzy. Pamiętajcie też, że na stałe na kanale gamingowym chcę zwiększyć filmy do 4 tygodniowo, plus 2 na WTF Kloc, czyli moim trzecim kanale. Dałoby to 10 filmów tygodniowo, moi drodzy, z mojej stajni, w sensie nie takiej prawdziwej, takiej, wiecie, tak się mówi, stajni. A, czekam więc na wasze opinie, no i czekam na lajki w górę, by ich było jak najwięcej, moi drodzy. Byście mnie zmusili do kilkugodzinnego <laughs> sprzątania tego miejsca. Bardzo tego chcę. A mi to pozwoli posprzątać to miejsce i budować dla was kolejne mocki. Z miejsca totalnego chaosu po raz pierwszy środa, dzień vloga dla was Klockozaur. Za tydzień może już tu będzie czysto. Dzięki wam. Bye!